Siemano.
Siemaneczko. Dzisiaj taka szybka robótka. Sobota jest, godzina dwudziesta. Dzisiaj sobie zrobimy aktualizację warsztatu, wersja dwadzieścia jeden trzydzieści siedem. Rozwojowa, nightly. Zrobimy sobie uziom, kurwancka. To będzie bardzo dobra robótka. Sami zobaczycie. Sprzęt mamy, przewody mamy. Niestety jedyneczka. To puścimy takie cztery razem. Albo dwa. Dwa, bo...
Dwa, to kurna, pakiet premium od razu.
No nie, nie stać nas. Pakiet mini.
Kurcz.
Będzie pakiet mini, będzie pan zadowolony, jak to mówi majster. Z takiego oto druciczka. Fujko mamy, no to puścimy sobie po całej ścianie. Taka robota. No, oglądajcie.
Dobra, to tak. Jak to rozwiązać? I gdzie chcesz, górą to puścić czy dołem?
Górą, górą, górą. A może nie, zamiast wiercenia po prostu tak ponapierdalać?
Też nie głupia opcja. Wszystko na oko. O, nie wiem, o, o tutaj, o.
Może być, jak najbardziej. Dobra, do ściany z zapasem.
Dobra. Kurna, fajna aktualizacja.
Aktualizację beta się robi w nocą, co nie? One się mhm. nazywają nightly. A teraz mamy co? Za oknem ciemno, czyli noc.
Za...
Za oknem noc, a ślimak, ślimak, ślimak u mnie jest. Jego czułki lśnią się od śluzu.
Z braku laku.
Samą górą.
Okej.
Ale przed wszystkimi przewodami.
Nad wszystkimi.
No, o właśnie tak. O, dobra, mam.
Idzie. Jak komornik po A G D. Kurna, jak świnka po alimenty. Kurna, idzie tak szybko jak koszty paliwa do góry.
No.
Ty dobre. Patrz, stryjki nas nie ma.
O. O to w tym chodzi, po to to powstało.
<laughs> Ludzie, tu nikogo nie ma. No jebany.
Intro nagrane, czyli można już zluzować krawat. My jesteśmy proste hopy. A proste hopy co robią do roboty? Kurwa chlejo.
Jak to co? Pijo!
Co robił Maciej? Chlał!
Au! Pijąc tą herbatę z każdym łykiem staje się jeszcze bardziej pojebany. Ta zielona herbata najlepiej smakuje z miodem.
Tydym, tym, tym. Tydym, tym, tydym. I'll be back. Kurwa, banie upierdolą.
Aaaa!
Ja pierdolę. Gimnazjaliści czy kichuj?
Robotnicy!
Kołeczek wsadzimy, zobaczymy, czy w ogóle pasuje. Dobre wiertło dobrałeś? No pierdolę, to duże.
To jest dziewiątka, to jest ósemka.
To jest dziewiątka?
No.
Dwunastka.
Ale jest oznaczenie, że to tym wierciliśmy.
Pierdolę. Kurde, jak wiadro.
Kurwa. Co jest kurwa z tobą nie tak?
Tu też zastygło. A nie, tu jest dobre. To może ty <laughs> tym podejdź.
Pierdol.
O, czuję! O kurna.
O kurwa.
Jo. Jak w kakao. O, jakie fajne. Aż wypływa. Ty, to dobrze, to będzie dobrze zaizolowane.
No. Będzie bardzo dobra izolacja od.
O, jeszcze, jeszcze paluszkiem, o. O, silikonik paluszkiem. Widać, że fachowiec.
Na ścianach Łęciny nie znajdziesz Szczeciny.
O, silikoniku troszeczkę dać, o. O, i teraz można wsadzać.
O Jezu, kurwa, sorry. Dobra, dobra, kurwa, ja pierdolę. To było cały czas wypięte. To było cały czas wypięte. O. Ja. O. <laughs> To to uczucie jak po skończonej robocie. <laughs> Wszystko masz na dłoni. Robić. O kurwa. Wracaj tam. Kurwa!
Kołeczek. O, jak fajnie wypływa. O, trzeba paluszkiem jeszcze dookoła.
Tym to se możesz, wiesz co...
Tym to se mogę.
Jedną ręką to wiesz co se możesz zrobić.
Kurwa, jest pykła. Narzędzie trzeba odłożyć na zasłużone miejsce. O, sandwik. Kurwa, to była dobra siekiera.
Mamy kołeczki już powbijane. Tu jest jeden.
Zostało nam rozprowadzenie przewodu.
Przewód też już tak jako tak opuszczony, o. Już wisi. To znaczy, że już można go praktycznie podłączać.
Kurwa. A, wiesz jak to jest.
To wszystko plącze, kurna, pod...
Kiedy, zro- kiedy skończysz w chusteczkę, a potem zapomnisz o tym i dmuchasz w nią nos i już spierdala sobie cały nos silikonikiem.
Ta. Ty kurna, tylko tyle druta nam zostało? Co my z nim robiliśmy?
No.
Ciekawe.
W kurwę. Ja pierdolę. Nie no. Spokojnie. Tylko spokojnie. Jak tu nie posprzątamy, to się pozabijamy.
To się pozabijamy.
Największym zagrożeniem dla tego warsztatu jesteśmy sami.
Jesteśmy my sami.
No ale, ale czy to nie jest antyludzki warsztat?
No ta, no tu ludzie nie mają wstępu. Zwykli śmiertelnicy.
To jest tak przejebane, że nawet ślimaki już mają problemy. Nie tylko ludzie.
No. Siemaneczko.
Nie następnego. Silikonik zastygł. Panie Jacku, to, to się trzyma?
Trochę się buja, ale...
Amortyzację ma.
Mamy trochę większy porządek niż ostatnio.
No to teraz nam zostało upierdolić kurwie łeb.
Przebitka na drugą stronę. Robimy kurna instalację.
Napnij to. Napinaj.
Pyk. I pyk. Wolaszek.
No miało być kurwa prosto.
To później się poprostuje.
Uuu, widziałeś?
No.
O kurwa, ale tego nie wsadziłem.
Cześć, pająk.
Spierd... No gdzie mnie na mnie go chcesz spierdolić, co ty ochujałeś? Zo...
Schował się pod rurę.
Zo... Bo...
Cześć, zabij go.
Jebnę ci zaraz.
Zabij.
Niech spierdala, co ci on przeszkadza. Pa, tak się robi, o.
No i kurna poleciał tam.
No i chuj mnie to boli. Ja tu pracuję, nie tam.
A my nie. Dobra, kurna.
Kurwa, teraz na przewóz szedł.
Nogę mu uciąłeś. Spadł.
Nie, dalej. Nie.
Dobra, będzie tak, na luzie. Przewody na luzie będą. Dobrą stronę?
No. Nie w tą, w drugą. Majster, kurwa, od siebie boleści. O, wiedział. Ale napnij to.
Robić, robić. Praca, praca, robić, robić, zapierdalać.
Cały dzień w domu zmulony siedziałem. Cały dzień na serwerze Minecrafta zasuwałem. A teraz jedyne co mogę robić, to kręcić. Kręcić. Kręcić, kurwa. <laughs>
Nie, nie, uszko, nie, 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 nie uszkodź się, bo w raporcie B H P D będę musiał wpisać: pracownik dostał uszkodzenia warg wskutek ciągnięcia druta.
O ty Judaszu! I ty przeciwko mnie!
Kurwa, ukrę... urwał mi, kurwa, kurwa, tego, no, no kurwa, no, kołeczka mnie urwał.
Ten... Problemy pierwszego świata. Ugrzązło nam wiertło w ścianie. Trafiliśmy prawdopodobnie na kamienia.
Kurwa, ja nie dam rady? Kurwę jebaną. Patrz, kurwa, już prawie, już prawie, już. O kurwa. Kurwa.
No, coraz lepiej. O.
Ja nie dam rady?
No, trochę oberwało wiertełko. No.
No bo to to...
Tego nie wpieprzymy. Choćby człowiek chciał, to.
Ja pierdolę, jakie to ciepłe.
No. Jak wierciłem, było gorąco wręcz. Nie byliśmy w stanie się przebić dalej, głębiej, to czas na plan B.
A jaki jest plan B? To ten chujowy. Pisze, że to jest miedziany. A jak jest miedziany, to musi przewodzić. O, bo to metalowe jest w końcu. Jak z miedzi. Kurwy. Oszukały nas. O, czy... A nie, bo dotykam. Co tu może być takiego, co uszczelni, ale będzie przewodzić? Co takiego może być? Ty, woda w końcu dobrze przewodzi.
Trzeba było tam <laughs> jakiś nawadniacz podczepić, żeby nawadniało.
<clears throat> Czy instalacja działa? Musicie domyśleć się sami. Film był montowany od czasu do czasu przez ostatnie dziesięć miesięcy. Generalnie zastanawiałem się, czy jest w ogóle sens to publikować, jednak YouTube w ostatnich dniach uciął nam zasięgi, co było bardzo motywujące, gdyż przez cięcia wyświetleń film mam nadzieję, że obejrzy mniej widzów. Robimy materiały na maks trzydzieści procent, no dobra, czasami więcej, zazwyczaj mniej. To tyle. Zdrowia życzę z okazji końca roku, bo bez zdrowia nie ma niczego. Do następnego i strzałeczka.